Cześć, witamy w tym odcinku. Ten odcinek miał w zasadzie nie powstać, bo jeden odcinek już na temat tego samochodu był i to był odcinek, który po udostępnieniu dosyć dużo tutaj było hejtu, że oczerniamy może handlarzy, że po co się czepiamy do handlarzy. Ja też tam odpisałem jednemu z komentujących, że my też handlujemy samochody i też automatycznie moglibyśmy siebie oczerniać, tak? Żeby ludzie, którzy kupują od nas samochód, też żeby sprawdzali go dokładniej, żeby nam nie ufali. Jak najbardziej każdemu, kto ma taką ochotę, kto chce sprawdzić samochód, udostępnimy stanowisko, udostępnimy kanał, udostępnimy samochód tak, żeby umówić się w autoryzowanej stacji, żeby sprawdzić, bo zawsze wszystkie informacje, które wiemy na temat samochodu, wszystko przekazujemy właścicielowi nowemu, tak, albo oglądającemu. Opel, który bardzo zresztą miła pani, która była na sprawdzenie samochodu, też widziała jeden po zakupie, tak, po zakupie, chociaż miała ze sobą jakiegoś znajomego, który to auto wstępnie oglądał.
Po zakupie.
Pani znalazła nas podczas jednego z wywiadów, tam na jednym portali i tytuł tego było, że ludzie kupują samochody w weekend, a we wtorek zwracają. I tutaj niestety podczas naszych oględzin też wyszło, bo samochód miał być bezwypadkowy, idealny. No przede wszystkim chodzi o tą wypadkowość, tak? Tutaj podczas raz pomiaru nawet oględzin widać było, że to auto musiało być lakierowane i faktycznie wyszło, że poszczególne elementy były lakierowane i to też nie dyskwalifikowało samochodu z zakupu, tak? Bo wiele samochodów, które są lakierowane, są dobrze zrobione, tak na przykład 90% aut ze Stanów jeżdżą po naszych drogach, są bezpieczne i da się tymi autami normalnie poruszać. Tutaj też podczas pomiaru geometrii wyszło, że kołyska, coś jest nie tak z pochyleniem koła albo z wyprzedzeniem, już nie pamiętam. I zauważyliśmy na tych pierwszych oględzinach, że ta tulejka nie jest do końca wprasowana, że albo ją ktoś wyprasował, nie wprasował lub podczas uderzenia ona wypadła. Bo tutaj może ona powinna być do końca wprasowana, tak jak na przykład tutaj ta druga, o, że jest na zero. Ale pani dzwoniła do sprzedającego, sprzedający powiedział, że auta nie zwróci, że to auto nie było powypadkowe i w zasadzie, że nic on jej nie pomoże. Ani...
Może nie było wypadkowe, bo było kolizyjne.
A może było kolizyjne, tak, może tak być.
Może nie było ofiar.
Dokładnie, może było kolizyjne, natomiast każdy z nas wie, o co chodziło. I tutaj Autko do nas zostało dostarczone na zrobienie rozrządu, bo tutaj nie wiedzieliśmy, tutaj broń Boże nie czepamy się do handlarza, czy był robiony, czy nie był robiony. Takie rzeczy, jeżeli nie mamy udokumentowanego, powinniśmy sami po zakupie zrobić, tak? Rozrząd, dodatkowo tam były jakieś przypocenia, czyli tutaj będziemy demontować skrzynię, sprawdzać simmering. Przy okazji, może nie będziemy mówić całej technologii, no i oczywiście to wyeliminować
Jak najwięcej usterek.
tak, żeby auto było sprawne. I tą kołyskę sprawdzić, czy ta tuleja, czy coś jeszcze innego jest krzywego w zawieszeniu. Pani zostawiła samochód, mamy to zrobić tak jak dla siebie. Więc już wtryski pojechały do sprawdzenia, ale to może samą naprawę powiemy tak, w innym odcinku.
Nagramy w innym odcinku.
I tutaj odnośnie tej bezwypadkowości tego samochodu, tak jak właściciel tutaj mówił, do demontażu skrzyni, do naprawy rozrządu musieliśmy trochę elementów rozebrać. I Michał, jak ty zadzwoniłeś do mnie, co powiedziałeś?
Że oszczędnie było gospodarowane prawdą.
Tak, oszczędnie gospodarowym prawdą i Michał powiedział pierwsze co, szok.
Tak, za coś i na hak.
Tak.
Tak dla mnie, powiem szczerze. Ogólnie tak, zdemontowałem zawieszenie. Po demontażu zawieszenia wyszło, że uchwyt od chłodnicy wody jest pęknięty i leje nam się tam delikatnie płyn, więc demontujemy po prostu chłodnicę.
I zamawiamy nową.
Tak, no żeby zdemontować chłodnicę, ściągnąłem zderzak, żeby mi było po prostu wygodniej. I po demontażu zderzaka wyszło, co miało nie wyjść chyba tak naprawdę.
I też akumulator tutaj demontowałeś.
No bo to już do skrzyni, nie?
Tak.
Więc wyszło to, co najprawdopodobniej miało nie wyjść. To a propos tej historii bezwypadkowej, no to tak na pierwszy rzut oka na przykład. Tu, czekaj, dodaj z tej strony.
Czekaj.
Tutaj spawy pędzelkowane. Daj z tej strony.
Tutaj będzie tak widać od góry, o. Tak widać.
Tak, te śruby tutaj od tego pasa przedniego ewidentnie widać, że były kręcone. Że to wszystko było ruszane.
No i przede wszystkim ta masa też nie jest oryginalna tutaj, tak?
I to jest pędzel.
Tak.
To jest akurat pędzel. No coś może było jakąś gumą. Czekaj. Rutinoscorbin znowu.
Okay. O, jest.
Dobra. Od góry. Po demontażu podstawy akumulatora widać tutaj ładnie, jak jest odcięte w tym miejscu ta masa.
Czyli widzicie, jak idzie fabryczna masa, gdzie ta fabryczna masa się kończy.
A gdzie się zaczyna już taka mniej fabryczna?
Tak, bo tutaj są te punkty.
Gdzie było zgrzewane. Musiał być wymieniany, nie wiem jak to się fachowo nazywa, czy fartuch, czy jak, ale to musiało być przespawywane.
I tutaj, broń Boże, nie mówimy, że to jest źle zrobione, bo być może to jest i rozpunktowane wedle technologii i wstawione. Natomiast cały czas chodzi o to, żeby sprzedający, jeżeli sprzedaje samochód, powiedział prawdę.
I daje gwarancję na bezwypadkowość, nie?
I daje tak, na bezwypadkowość.
Tutaj nawet widać jeden zgrzew niedomalowany, ładnie go odcina.
Tak, widać.
Dla porównania możesz dać na drugą stronę, jak wygląda masa.
Masa. Tak, to jest to jest ta masa, o której mówimy, gdzie tam nam się kończy w połowie i nie jest położona nowa. Tak ona wygląda z bliska, z tej strony. Tak powinno wyglądać. A tak wygląda tutaj.
A co się najbardziej rzuca w oczy, to jest pod nadkolem. Więc wejdź sobie.
Czyli po demontażu nadkola.
Po demontażu tego przedniego nadkola widać właśnie cały zakres prac, jaki był tutaj robiony. Widać, że ten fartuch musieli kupić ogólnie w kolorze, nie? Bo to jest takie samo, ale tutaj to maskowanie całe i tak samo tutaj u góry jest nieoryginalne, to za chwilę pokażemy, jak wygląda z drugiej strony.
Tak.
No i też, żeby było fajnie, musiało być zmieniany na pewno błotnik, bo już jest zerdzewiały. Już go rancik łapie.
Tak, tutaj widać, no.
Tak samo tutaj wszystkie śruby, które są pod spodem, których nie widać, to też nie są jakoś podmalowane, bo od góry są podmalowywane, żeby w miarę nie było widać, że to było ruszane.
By coś było kręcone.
I chodź na tą drugą stronę. Tak to wygląda z drugiej strony. Zero tutaj jakiejkolwiek masy, tak samo tutaj ta część zero jakiejkolwiek masy, więc no ewidentna różnica między prawą a lewą stroną.
Tak, jeszcze raz przejdziemy tam, żebyście mieli porównanie. Tam nie ma w ogóle żadnych mas. Natomiast tutaj widzicie, tutaj się masy pojawiły i tutaj się masy pojawiły.
Więc jak mówię, no musiał być wymieniany pewnie ta część.
Tak jak mówię, cały czas tutaj nie negujemy tego, że ktoś to źle zrobił, że to nie jest, że to jest auto niebezpieczne do jazdy, natomiast żeby przy zakupie mówić właścicielom całą prawdę. Później taka osoba kupująca samochód kupuje auto bezwypadkowe, jeździ tym samochodem, jeżeli nie zrobiłaby rozrządu, jeżeli by nie robiła geometrii, pewnie tym samochodem by jeździła, jeżeli by nie przyszła do nas na sprawdzenie i cały czas byłaby w świadomości takiej, że ma auto bezwypadkowe. Później sprzedając taki samochód, nie wiem, drugiej, innej osobie, czy to z rodziny, czy obcej, po pewnym czasie taka osoba uważa ją za oszustkę, bo
Bo sprzedała wypadkowo.
Dokładnie, a ona była nieświadoma.
A miało być bez. Tutaj najprawdopodobniej było jakieś uderzenie w koło, bo na pewno jest zmieniona półoś. Nawet widać, jak tam jeszcze pozostałości takie tłuste ze smaru, z osłony.
I tutaj też. Pojedyncze takie smerki, tak.
No to jest tak jak tu.
No.
Więc to wszystko musiało, no pewnie było wyrwane koło albo coś w tym stylu. I tutaj też fajny kwiatek
Czekaj, przejdę sobie.
odnośnie lampy. Został sam środek, to było po prostu wsadzone do lampy, a zaraz, zaraz pokażemy, jak wygląda ogólnie lampa. Tak, tu mamy tą część lampy, tutaj widać, jest wszystko klejone, tu z tej strony uchwyt jest klejony. Tutaj mamy bardzo ładnie zamocowaną tą lampę. Bardzo taki GM-owski wkręt.
Tak.
Wydaje mi się, że aż tak mocno nie są tak jakby, nie wiem, klejone te miejsca na czujniki, więc przypuszczam, że był zmieniony zderzak, który nie miał fabrycznie parktronika i te parktroniki po prostu były doklejane.
I teraz już też wiecie, skąd w Oplu znalazły się lampy, które fabrycznie nie wychodziły w tym modelu tego samochodu, znaczy w tym wyposażeniu, bo tak widzieliście na pierwszym filmie, co opowiadałem Wam, że lampy też okazały się, że nie powinny być takie zamontowane, tylko droższe, a zostały zamontowane zwykłe lampy. Także przód na pewno był uszkodzony, lewy błotnik był też no nie słabo uszkodzony, bo nieraz ktoś przygnie błotnik, wymienia się błotnik, natomiast fartuch też był uszkodzony. Tak zresztą widzicie. Bardzo, bardzo żal nam jest takiej osoby, która kupi nieświadomie, chciała zrobić dobrze, nie chciała kupywać najtańszego samochodu, bo tak jak wspominaliśmy, to nie było najtańsze auto, zaufała handlarzowi i niestety widzicie, jak na tym wyszła.
Jeszcze teraz zauważę, tu jest takie przymięty delikatnie, a z tej strony jest, nie ma tego zgięcia akurat tutaj w tym miejscu.
No. Tak, jest gładkie.
I też tu ogólnie, czekaj, tu było? Tu, o, to.
Mhm.
Tak, musisz się tu popatrzyć, czekaj, pokażę tak, o, że chodzi nam o tą część, czekaj, może bez lampy będzie lepiej.
Tak, widzę już, no, że tu jest nawet przełamane.
Jest to wygięte, a tutaj z tej strony jest to w miarę, przejdź tak trochę w tą stronę, jest to w miarę tak po prostu równo.
Tak.
Więc nawet po tym można zobaczyć, że ta siła szła W kierunku tym.
Tak. Czyli już jakaś historia nam się tutaj detektywi tak kreuje.
Detektywi.
I odnośnie jeszcze naszych filmików, bo bardzo dużo filmów też dajemy, że ktoś oszukał kogoś, że mechanik mógł oszukać i tak dalej. Nie podajemy kto, gdzie, jak, bo nie o to w tym chodzi. Natomiast też my żyjemy z mechaniki i też tym tokiem myślenia, że ujawniamy takie rzeczy pozakupowe, robimy handlarzowi krzywdę, które my jesteśmy też handlarzami, czyli robimy też sobie, tak? I tak samo mechanice, starajmy się być uczciwi i mówić prawdę, bo nam też zdarzy się złamać jakiś plastik przy demontażu czegoś, zdarzy nam się coś źle założyć, zdarzy nam się śruby nie dokręcić, natomiast nie o to chodzi, żeby się nie przyznawać, tylko trzeba przeprosić, przyznać się, ewentualną uszkodzoną część odkupić, a nie mieć klienta w tyłku. Dobrze mówię? Bo tak byśmy chcieli być traktowani i też tak traktujmy innych. Każdemu się wpadka zdarzy, także też ktoś mógł kupić samochód, mógł być rozbity, też mógł powiedzieć, że tak, proszę panią, było auto niegroźnie rozbite, wymieniliśmy ten element, ten naprawiliśmy, ten spawaliśmy, jest to zrobione zgodnie z technologią. Samochody w serwisach powypadkowe też są naprawiane, bo autoryzowane serwisy też nie złomują każdego samochodu, tylko normalnie jest technologia naprawcza i można te auta naprawić, żeby były bezpieczne. Tylko trzeba to wszystko poinformować. Dobrze mówię?
Tak, a nie, jak to powiedziałem wcześniej, oszczędnie gospodarować prawdą.
Dokładnie. Oszczędnie gospodarować prawdą, a jeszcze nie pokazać mi jednego, bo jeszcze mówili, że od sterownika wtyczka
No to już pikuś.
też tutaj jest uszkodzony. Pikuś, nie pikuś. Trzeba, widzicie, na takie rzeczy brać poprawkę. Wiedzieliśmy, że to auto było powypadkowe, wiedzieliśmy, że ten rejon był naprawiany. Natomiast widzicie, że jeżeli chcemy się całej historii dowiedzieć, to bez demontażu wielu elementów niestety nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić. Po zakupie jak najbardziej. Możemy sobie pozwolić na demontowanie zderzaków, na demontowanie nadkoli, na demontowanie różnych elementów zawieszenia. Natomiast jeżeli ktoś przyjedzie na sprawdzenie samochodu przed zakupem, no niestety wielu sprzedających, ja też osobiście nie byłem zadowolony, żeby ktoś mi demontował zderzak, jeżeli bym faktycznie mówił prawdę i moje auto było bezwypadkowe, po to, żeby tylko sprawdzić, tak? Bo to się wiąże z nowymi spinkami, z nowymi mocowaniami, bardzo często ciężko wychodzą dane elementy i nieraz może coś się przy takim demontażu uszkodzić, tak? Obrysować, więc żeby nie wchodzić w paranoję, mówmy wszyscy prawdę przed sprzedażą auta, przynajmniej o tym, co wiemy, co jest ewidentne, bo jak widzicie, prędzej niż później prawda wychodzi na jaw.
W tym odcinku to już wszystko. Kolejny odcinek samej naprawy auta w pierwszym pakiet startowy po zakupie. A tak jak mówię, nikogo tutaj nie chcemy urażać. Są handlarze uczciwi, znam takich wielu, wielu nieuczciwych też znam, więc tak to w życiu bywa. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam. Cześć.